Ostatnim razem, kiedy byłem przed Stadionem Narodowym, to narzekałem na to, że bolą mnie nogi od skakania na skakance, no ale było ciepło. No to różnica właśnie na tym polega. Przestało być ciepło, ja wciąż skaczę na skakance i wciąż bolą mnie nogi. Dzień dobry. Ała. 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 No, ktoś, kto powiedział, że sport to zdrowie, chyba do końca nie wiedział, co mówi. Boli. Boli strasznie. A, zmieniła się jeszcze jedna rzecz. To już nie jest na razie przynajmniej Stadion Narodowy, tylko Szpital Narodowy. dziewięć miesięcy skaczę na skakance. czterysta trzydzieści tysięcy skoków to już jest powód do dumy, a dzisiaj pewnie będzie jeszcze więcej. Nie, nie trzeba skakać codziennie. Nie wydaje mi się, żeby skakanie codziennie miało jakikolwiek sens, ponieważ może się skończyć na tym, że jak ze wszystkim możemy przedobrzyć, może się okazać, że stracimy pasję, stracimy miłość do tego i efekt będzie taki, że zmarnujemy ten czas, bo damy z siebie bardzo wiele, a potem się okaże, że utrzymanie tej formy, utrzymanie e, tego reżimu treningowego jest niemożliwe, bo dojdą nam nowe obowiązki, albo po prostu złapiemy jakąś kontuzję, więc też wydaje mi się, nie ma sensu przesadzać. Ja osobiście mam taki reżim, że staram się skakać codziennie, chociaż łapię się też na tym, że na przykład wieczorem w piątek potrafię usiąść z lodami, łyżką i bardzo proszę nie przeszkadzać mi, bo taki mam kaprys i na to mam ochotę i tak właśnie lubię spędzać piątkowe wieczory. Razem w towarzystwie oczywiście całej rodziny, telewizora i po prostu nic nie robić. Nie wierzę w to, że marzenia się spełniają, ponieważ jestem za duży w to, żeby wierzyć w takie rzeczy. Natomiast wierzę, że bardzo wiele można osiągnąć po prostu ciężką pracą, robiąc dużo, często, no i trochę z głową, bo no właśnie, jest dużo takich motywacyjnych rzeczy mówiących o tym, że jeżeli coś będziemy robić często, jeżeli będziemy dawać z siebie wszystko, to na pewno osiągniemy jakieś efekty. Nie zawsze tak jest, bo waląc głową w mur możemy sobie co najwyżej rozbić głowę, ale wcale nie musimy osiągnąć efektu przebicia muru. Dlatego czasami warto po prostu poszukać ekspertów, warto poszukać dobrych, sprawdzonych źródeł informacji, żeby na przykład dowiedzieć się, że skakanie na skakance spala więcej kalorii niż bieganie. Co nie zmienia faktu, że skakanie na skakance to nie jest rozwiązanie na wszystkie bolączki i e, wszystkie problemy. Ja strasznie się cieszę, że udało mi się zrzucić dziesięć dwanaście kilogramów, ale to chyba nie jest jeszcze ten szczyt, to chyba nie jest to, co chciałbym w całości osiągnąć. Ostatnio młoda <laughs> zresztą mi mówiła, że e, ja to muszę robić jakieś challenge, e, najlepiej to kupować dużo rzeczy, testować je i w ten sposób zdobywać e, subskrypcje i w ten sposób e, budować zasięgi na YouTubie. Pewnie tak by było najlepiej, pewnie tak by może nawet się udało osiągnąć jakiś niesamowity wynik, ale wydaje mi się, że jednak większą wartością, przynajmniej dla tych, którzy zastanawiają się na przykład, jak zrzucić dziesięć kilogramów, będzie historia człowieka, który po prostu pewnego dnia postanowił wyjść na balkon, postanowił się trochę poruszać i złapał za skakankę swojego dziecka i pomyślał sobie, kurczę, może to jest właśnie jakiś sposób na to, żeby te dziesięć kilogramów zrzucić. No i proszę bardzo, o, oto jestem, oto się stało. E, zauważyłem jednak, że jeżeli nie będę pilnować tego reżimu narzuconego samemu sobie, czyli właśnie tych codziennych ćwiczeń, to e, bardzo szybko może się okazać, że to wszystko, na co pracowałem przez ostatnie e, miesiące, może po prostu para pójdzie w gwizdek. Więc żeby mm, w ten sposób e, nie, nie stracić tego wszystkiego, to może faktycznie czasami warto e, przycisnąć tego jednego dnia i narzucić sobie taki, taki reżim, taką rutynę. Ćwiczyć może faktycznie trzy cztery razy w tygodniu, ale żeby tego pilnować, żeby to po prostu się nie zmarnowało. A ponieważ dużo jest takich poradnikowych rzeczy a propos na przykład postanowień noworocznych, to i ode mnie będą kilka refleksji na temat postanowień noworocznych, ponieważ nie wierzę w coś takiego jak postanowienia noworoczne. Wydaje mi się, że to absolutnie nie zdaje egzaminu i to po prostu nie działa. Nie ma czegoś takiego, że budząc się następnego dnia skacowani, nagle myślimy sobie, tak, to jest ten moment, kiedy zmienię swoje życie. Tak, to jest właśnie to, kiedy nastąpi jakaś rewolucja. Nie, nie nastąpi, po prostu nas będzie łeb boleć, nic nam się nie będzie chciało, będziemy chcieli odespać. I jedyną rzeczą, którą będziemy marzyć, to nie zmienianie siebie, ale na przykład aspiryna i rosół. W moim przypadku, choćby nawet z tym skakaniem na skakance, to było tak, że po prostu tak jak wiele osób, po prostu miałem za dużo wolnego. W związku z tym postanowiłem, dobra, chyba pora się wziąć za siebie, jakoś spożytkować ten czas, no bo bez sensu go tak marnować, siedząc po prostu w domu i nic nie robiąc. Więc zacząłem się ruszać. Kiedyś miałem taki kaprys, że na trzydzieste piąte urodziny założę sobie kanał na YouTubie, więc postanowiłem połączyć jedno z drugim. Szukałem jakiegoś pomysłu na to, co mógłbym robić w internecie. Pojawił się taki pomysł na człowieka, który postanowił e, pokazać innym, jak to jest od zera e, zacząć dbać o swoją formę. Absolutnie od zera, bo e, okej, no może zdarzyło się kilka razy wcześniej, że chodziłem na siłownię, że gdzieś tam starałem się jednak pozbyć tych zbędnych kilogramów i to wcale takie proste nie było, to po prostu nie wychodziło. Zawsze brakowało czegoś, czasu, pieniędzy, zaangażowania, pasji, czegokolwiek. Zawsze było, zawsze był jakiś powód, dla którego to porzucałem. Teraz się okazało, że ponieważ można siedzieć w domu albo trzeba siedzieć w domu, to można również ten czas pożytkować właśnie na to, żeby trochę się poruszać. I tak pojawił się pomysł na to, żeby połączyć kanał YouTube'owy, żeby połączyć to z ćwiczeniami, z zadbaniem o siebie, a jednocześnie coś, co by nie angażowało mnie w stu procentach, no bo powiedzmy sobie szczerze, to już nie ten wiek, że wiążę swoją przyszłość z karierą w internecie, na YouTubie i, i, i tak dalej. Więc to po prostu jest w ramach takiego hobby. Przynajmniej na razie, zobaczymy, co będzie kiedyś. Więc to po prostu stało się nie z noc sylwestrową, tylko to po prostu się stało z wtorku na środę. Właśnie, bo ja też tak mam, że strasznie nie lubię czegoś zaczynać w poniedziałek. Poniedziałek to nie jest dobry czas, żeby na to, żeby cokolwiek zaczynać. Najlepszy jest wtorek, środa, kiedy już jesteśmy w takim reżimie trochę pracowniczym, e, zaangażowanym i, i wtedy możemy myśleć o jakichś nowych pomysłach. To jest e, pierwsza rzecz.
Tak samo było na przykład ze zrobieniem prawa jazdy. Po prostu do niektórych rzeczy trzeba dojrzeć, do niektórych rzeczy e, trzeba, nie wiem, trzeba przemyśleć. Ja podchodziłem chyba do trzech kursów na prawo jazdy i to nie dlatego, że e, jestem jakoś wyjątkowo, nie wiem, niedostosowany do bycia kierowcą. Po prostu nigdy wcześniej prawa jazdy nie potrzebowałem. W końcu postanowiłem, ponieważ mam trochę czasu, mówię, dobra, to teraz przysiądę, teraz zacznę się uczyć testów, teraz zacznę poświęcać na to więcej czasu i robić to z większą pasją i zaangażowaniem. No i co? Udało się za pierwszym razem i teorię, i praktykę. I od kilku miesięcy jestem szczęśliwym posiadaczem prawa jazdy, bo absolutnie nie nazwę się kierowcą, jestem zwolennikiem prawego pasa. Jeżeli kiedykolwiek wam zajadę drogę, to dlatego, że po prostu nie uważałem i nie, nie, nie przemyślałem tego, a nie dlatego, że jestem agresywny na drodze, ponieważ też jestem w takim wieku, że, e, że coś takiego jak bycie agresywnym na drodze już mi nie, nie, nie pasuje. W sensie już chyba się zestarzałem, już mi się nie chce. E, wolę bezpiecznie dojechać do celu, szczególnie, że kiedy codziennie rano <laughs> mówi się o jakiejś ogromnej liczbie wypadków na ulicach, o zakorkowanej trasie S osiem, o kolizji tam, stłuczce tam i wypadku jeszcze w innym miejscu, to naprawdę się odechciewa szarżowania na drodze, chociaż powiem szczerze, że odkrywam zupełnie nowe pasje i nowy rejon swojego życia, czyli właśnie choćby nawet zastanawianie się, czy wymienić już oponę na zimowe i czy to jest ten dobry moment. I po raz pierwszy na przykład musiałem się dowiedzieć prostownik. Ostatnio musiałem się dowiedzieć, czym jest prostownik i jak działa prostownik, bo mi padł akumulator. Ja chcę was zachęcić do tego, żeby zadbać o siebie, żeby trochę się poruszać, żeby ten stadion narodowy, który jest za moimi plecami, pełnił funkcję stadionu, na którym się biega, na którym się trenuje, na którym się ćwiczy, a nie na którym się leczy pacjentów. W związku z tym pomyślmy trochę o sobie, pomyślmy trochę o swoim zdrowiu, pomyślmy o tym, żeby trochę się poruszać. Jeżeli skakanka nie jest dla was, spoko, rozumiem to. Jeżeli na przykład chcecie pobiegać, no dobra, pogoda może trochę nie zachęca, ale może można znaleźć jakieś inne aktywności, które, które można robić w domu, niekoniecznie wychodząc na zewnątrz, niekoniecznie narzekając na to, że a zacznę się ruszać, kiedy otworzą siłownię. Można już zacząć teraz, z poniedziałku na wtorek, z wtorku na środę, z czwartku na piątek, nie czekając specjalnie na nowy rok, nie czekając specjalnie na jakiś nowy rozdział, bo to naprawdę nic wyjątkowego się nie wydarzy. To po prostu będzie kolejny dzień, tylko w kalendarzu będzie się nazywał trochę inaczej. I to wszystko. Ja jestem Jarema i od dziewięciu miesięcy skaczę na skakance. Za mną prawie pół miliona skoków, ale na te pół miliona na pewno przygotuję jakieś specjalne nagranie, mam nadzieję. Ehm, Udało mi się w tym czasie schudnąć w okolicach dwunastu kilogramów, tak sobie mówię, dziesięć dwanaście kilogramów, bo to <laughs> naprawdę lata. I jeszcze będziemy skakać na zewnątrz nie raz. Tak się właśnie stanie. Dzięki, że jesteście ze mną i na razie żadnych challenge'y nie będzie. Do zobaczenia.